Do akcji Tornister pełen uśmiechu przystąpiło 9 wydawców. Sądzę, że jest to olbrzymie osiągnięcie. Stwierdziliśmy, że warto się porozumieć, że warto z tej akcji zrobić jedną dużą akcję, bardzo mądrze kierowaną, mającą już swoją tradycję, kilkuletnią co najmniej. I w tym roku nam się to udało i już słyszę od kolegów, że chcemy tę akcję, że będziemy tę akcję prawdopodobnie kontynuować.
Wszystkim sponsorom bardzo serdecznie dziękuję, szczególnie wydawcom za te książki.
Zadaniem Caritasu, czy to już na poziomie parafii, czy może wyżej, będzie posegregowanie tych podręczników w komplety. Bo może być tak, że przyszło zapotrzebowanie dla jednego ucznia na jeden podręcznik, czy na dwa podręczniki, których nie może kupić albo są za drogie. A może być tak, że przyszły zapotrzebowania na całe komplety dla jednego ucznia.
Wydawnictwa Szkolne i Pedagogiczne z dumą uczestniczą w projekcie Tornister pełen uśmiechu po raz drugi. Caritasowi przekazujemy 9000 książek. To są książki do różnych poziomów edukacyjnych i do różnych przedmiotów. To jest akcja, w której jesteśmy, ponieważ stoi za tym świetnie zorganizowany, wiarygodny społecznie partner, czyli Caritas, i stoi konkretne zamówienie na konkretne potrzeby dla konkretnych rodzin w Polsce.